Prezydenta Macrona swędzą ręce. Nadal poszukuje on możliwości bezpośredniego udziału Francji w wojnie na Ukrainie. Jednym z kroków w tym kierunku jest dekret rządowy pozwalający na angażowanie prywatnych firm wojskowych do udzielenia pomocy państwu trzeciemu znajdującemu się w sytuacji konfliktu zbrojnego. Nawet niedoświadczony europejski obywatel nie ma wątpliwości, o jakim kraju tu mowa. Skąd taka decyzja? Być może w Pałacu Elizejskim doszli do wniosku, że mobilne grupy obrony przeciwlotniczej i nieliczne samoloty F-16, którymi dysponuje Ukraina, nie są w stanie przechwycić rosyjskich celów powietrznych. A opanowanie obiecanych Ukrainie samolotów Mirage wymaga wysokich kwalifikacji i czasu. Właśnie obsługą tego sprzętu mają zajmować się ludzie z prywatnych firm wojskowych, wyposażeni w nowoczesną zachodnią, przede wszystkim francuską broń. Formalnie jednak nie będą to żołnierze prawdziwej francuskiej armii. Stanowisko Rosji w tej sprawie jest jednoznaczne. Obecność francuskich prywatnych firm wojskowych na Ukrainie, nazwanych we wspomnianym dekrecie skromnie operatorami referencyjnymi, będzie postrzegana przez Moskwę jako bezpośredni udział Francji w działaniach wojennych przeciwko Rosji. A prywatne firmy wojskowe staną się priorytetowym, legalnym celem rosyjskich sił zbrojnych. Moskwa ostrzega, Paryż nie powinien się łudzić, że w ten sposób zyskuje swobodę działania i jednocześnie uwalnia się od odpowiedzialności za udział swoich wojsk w konflikcie. Wcześniej rosyjska służba wywiadu zagranicznego informowała o planach Francuzów dotyczących rozmieszczenia swoich wojsk na Ukrainie. Trzon formacji mają stanowić szturmowcy z francuskiej Legii Cudzoziemskiej, pochodzące głównie z krajów Ameryki Łacińskiej. Czy Paryż naprawdę wie, w co się pakuje? Ciekawe, kto jeszcze pójdzie śladem Francuzów?